Szanowni Państwo, jak Polacy oceniają reakcję polityków na powódź? Bo to jest bardzo ważne i mam tutaj przed sobą sondaż Ibrisu, United Service by Ibris, przeprowadzony dla dziennika Gazety Prawnej i R M F F M. To jest bardzo ważny sondaż, ciekawy, który pokazuje, że poniekąd Donaldowi Tuskowi udało się poprzez te swoje różne propagandowe działania, te sztaby kryzysowe transmitowane na żywo, te brudne buty, te zdjęcia, jak wchodzi do domu, udało się w jakiś sposób mm, kupić przychylność opinii publicznej. Ja wam przeczytam niektóre wyniki. Większość Polaków, pięćdziesiąt jeden przecinek jeden procent pozytywnie, pozytywnie ocenia działania rządu Donalda Tuska w obliczu sytuacji powodziowej. Tak wynika z tego sondażu. pięćdziesiąt cztery przecinek jeden procent badanych dobrze oceniło zachowanie lidera P S L, a i uwaga, bo to jest bardzo ciekawe, trzydzieści siedem przecinek siedem procent marszałka Sejmu Szymona Hołowni. Jak dla mnie to Hołownia to w ogóle powinien jeden albo dwa procent dostać, bo on nic dobrego nie zrobił, nic ciekawego nie zrobił. No ale jak widać, Polacy oceniają to zupełnie inaczej. Ale gazeta zauważyła, że działalność prezydenta Andrzeja Dudy w obliczu powodzi pozytywnie oceniło czterdzieści cztery przecinek dziewięć procent, w tym zdecydowanie pozytywnie cztery przecinek siedem procent osób. Negatywnie łącznie trzydzieści cztery przecinek dziewięć procent ankietowanych, w tym zdecydowanie negatywnie szesnaście przecinek dwa procent pytanych, dwadzieścia przecinek jeden procent osób się zawahało. A co to, szanowni e, państwo, oznacza, że Andrzej Duda ma lepszy rezultat niż Szymon Hołownia, no gorszy rezultat niż Donald Tusk, ale to właśnie wynika w mojej ocenie z tego, że Donald Tusk rozpoczął i zrobił całą P R-ową kampanię wokół tego, żeby wypaść pozytywnie po powodzi, a przecież wiemy, że to on w głównej mierze i jego administracja zawaliły sprawę w tygodniu przedpowodziowym, mając komunikaty, mając alarmy, a nie robiąc zbyt wiele. Nie mówię, że nic, ale no nie zadziałali na tyle szybko, żeby zminimalizować skutki powodzi. Wreszcie no, należy ciągle przypominać, trzynastego wrzesień Donald Tusk mówi, że prognozy nie są alarmujące, choć miał alarmujące komunikaty, ale jak widać później Donald Tusk po powodzi ruszył z całą machiną propagandową, machiną ratowania wizerunku i to mu się udało. Andrzej Duda wypada gorzej, ale też zauważcie, że Andrzej Duda no nie jechał na wały, nie jechał tam, nie, nie, nie chodził po tych domach, nie przeszkadzał ratownikom, ponieważ uznał, że wizytę prezydenta trzeba przygotować, tak? Ochrona, przejazdy, no, cały sztab ludzi z nim, no tak to wygląda, tak jedzie głowa państwa i zamiast rozpraszać służby, Andrzej Duda wysłał szefa B B N na miejsce, szef B B N przygotował dla niego raport i tyle. No ale jak widać, wielu obywateli wciąż daje się nabierać na efekt Tuska. No cóż, może jeszcze muszą otworzyć oczy. Powiem wam taką anegdotkę, nie zacytuję wszystkiego, ale Pewna znana polityk powiedziała mi po przegranych wyborach, że Polacy jeszcze raz muszą porządnie oberwać, żeby zrozumieć, kogo wybrali. I oczywiście miała na myśli tych Polaków, którzy głosowali na uśmiechniętą koalicję. I coś w tym jest. Do zobaczenia.